Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii M P G. No i słuchajcie, co dzisiaj, ja uważam, że dzisiaj będzie naprawdę fajny odcineczek, bo mamy tak naprawdę kilka fajnych rzeczy do roboty. Przede wszystkim, e, może zacznijmy po kolei, tak jak zawsze. Łapeczka w górę, subik, wiecie, żeby było po bożemu, nie po chamskiemu i tak dalej. A ja za to wam pokażę parę fajnych rzeczy. Z chłopakami już się umówiłam, żeby do mnie przyjechali i czekali na mnie pod bramą, bo chcę im dzisiaj coś pokazać, ale zanim im myślę to pokażę i popsuję im humory, to też przejedziemy się jeszcze tam na działkę pod oborę, pokażę wam jak tam stertę bel ułożyłam i w ogóle. No bo co, dzisiaj na pewno chłopakom pokażemy figla mojego. Może go jeszcze jakoś nie za bardzo przetestujemy, bo nie mamy z czym. Obornik w sumie można było powożyć, ale nie, no ja obornik mam powożony. Dobra, na razie figla nie będziemy testowali jako tako. Pokażemy, podkurzymy ich trochę. E, najpierw się przejedziemy tam właśnie zobaczyć, jak tam ta sterta wygląda. No i co? Z ważniejszych rzeczy, dzisiaj będzie dostawa, słuchajcie, do komendy dwóch nowych policyjnych B M-ek. Jestem ciekawa, od razu zapisałam się na patrol, z tego co wiem to Jarek też powiedział, że jest chętny skoczyć na patrol. I widzę, że przyjechał. O, i właśnie takich łachmytów, co tam pojechała, będziemy ścigać. Cześć Jarek.
Witam.
I co?
Bo kazałeś pod bramą czekać.
No tak, ale po co paleciaka ty przywiozłeś?
<laughs> Znaczy ja M F-em se przyjechałem. Mówię, będę chodził tyle tych kilometrów.
Ale to jest trzydzieści metrów, typie.
<laughs> Że ja głupi, że ja po, po tego, po Bolta nie zadzwoniłem, bo widziałem, czy tam Ubery, czy Bolty jeżdżą u nas po wsi już powoli.
<laughs> Ty jesteś nienormalny, ale widziałeś, kurczę, jak, to, jak jeżdżą, kurczę, te piraty drogowe?
To pajac, to pajace. Szczerze? Nie wiem, kto to pojechał, ale to jakiś pajac na pewno.
Jarek, ale odnośnie tego, zapisałeś się dzisiaj na tą służbę?
Tak, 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 tak.
Lecimy dzisiaj na patrol razem?
Tak, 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 ja będę, na pewno pojadę, bo to wiesz, ja muszę być, nie?
Powiem ci tak. Ej, a wiesz już w jakich kolorach będą te nowe B M ki?
Yy, co nieco wiem, bo wiesz, ja jestem komendantem. Aha, to tego mówię.
Dobra, dobra, ale nie spoiler. A to Dziejuśka debil pojechał.
Wiesz, ja jestem komendantem, Janina, więc ja muszę takie rzeczy jeść.
Ty, nic mu nie gadaj, ale dawaj, jak będzie nowy, nowa furka, zatrzymamy go do kontroli, co?
<laughs>
Obsra się.
No czemu nie?
<laughs> Siema.
Siema.
Ty, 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 te wariactwo to ukrócić ci?
Kurde, siema.
Dziejuś, ja nie wiem czemu ty tak szalejesz, ale ty wiesz, że dzisiaj nagminne kontrole policyjne na kolonii? Ty uważaj z tym wariactwem.
Serio?
Ukrócić ci ty wariactwo?
No.
A kto, kto się chce, chce, chce się ka ka karnąć?
Ja.
No ja też.
Siadaj.
Dobra, a Dziejuś, to weź ty się wpakuj do bagola.
Na bagel.
Jarek, dawaj pojedziemy pod oborę.
Jestem. No i też.
Pod moją oborę, pojazd ja tam...
Dawaj.
No dobra, poczekaj, to zawrócę tylko, dobra?
Pokażę wam, jak styrtę ułożyłam i widzowie zobaczą. No to zawróć.
Ej, ej, wolno, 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 wolno.
O kurde!
O kurde.
Uważaj trochę, co?
Czekaj, to zawrócę.
Typku. I tu, i to, i ciężko, ciężko nie, nie wariować takim, no.
No po powolnemu, powolnemu.
Ty, dobrze się on prowadzi, jakby nie patrz.
A kto ci kupił, Dziejuś?
No.
Kto ci kupił takiego?
A moja ukochana Janina.
No, no, to uważaj na słowa.
Moja mała mi.
Uważaj na słowa w takim razie, bo...
Moja maleńka Janinka.
E, ja kupiła i w każdym momencie mogę zabrać.
Moja wymarzona. Tak jak z mojego snu. Takaś ty.
Ty jesteś debilem? Właśnie rozwaliłeś Mustanga.
Ty, zgus!
No dziwne, ty. Ile miałeś na liczniku, jak piznąłeś w ten słup? sto osiemdziesiąt?
Ale ty zobacz, kołem tylko piznął.
Ale zdziwiony, bo zgósł.
No. Kołem tylko piznął.
Ty! O,
O,
Wytargać cię?
odpadł.
odpadł jak kosiarka.
Jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu.
A Dziejuś, ostatnio mi widzowie pisali, że twoja ulubiona piosenka to podobno Przez twoje oczy zielone, to prawda?
Yy, ale ty masz niebieskie, więc nie, to nieprawda.
Skąd wiesz, jaki mam kolor oczu?
Bo cię dobrze znam.
Dobra, ja też wiem, jakie ty masz. Ty masz brązowe.
Tak.
Serio?
No?
<laughs> Zobacz, jaka ładna styrta.
O ty, poka.
Stój! Stój!
Ja pierdzielę, jaki wąż!
Ale serio, ładna, tylko tu trochę teren nierówny, no i musiałam tak uważać, bo ten, ale...
Ładno.
Ładna, i tu sobie zobacz, zrobiłam takie przejście, żeby można było przechodzić, widzisz?
Ty, ładno, ładno, ładno.
I żeby szczury miały czym uciekać z gnojowni.
No. A, jo, jo, jo. Ty, ładno.
Bo jakby, bo jakbym nie zostawiła tego przejścia dla, dla szczurów, to jakbym, wiesz, tu gnój wybierała i by uciekały, to by dziurawiły bele, a tak to będą uciekać.
Fajnie, że Jarkowi się podoba, żebym coś powiedział. Zaraz po belach będzie, bo Jarek kieruje samochodem.
No. Nie, ale ładnie poukładane i trzeba szanować to.
Zobacz, zobacz. Zaraz po belach będzie.
Co powiesz, Jarek, na temat bel?
Patrz, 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 patrz.
<gasps> Przygłupku! No przestań, no! Chcesz mi zniszczyć?
Nie chcę!
To się ogarnij. Dobra.
Ty szczurze, ty, zabieram kluczyki.
A daj mi pokierować teraz, bo ja chciałem, żebyśmy pojechali, bo ja chcę wam coś pokazać, wiecie?
Dobra. Masz. Dawaj.
Ale powiem ci, taki kurde wężyk fajny ułożyłaś, nie?
Nie no ładnie jest, tylko wiesz, to trochę nie, nierównina taka, ale powiem ci, że zaczęłam ogólnie układać odtąd, co nie?
Siadaj. Ża- Żaruś.
Ale później tak dopychałam, dopychałam i kurde na pole aż mi wylazły.
Ale nie. Nie, nie, co, co by nie gadać, kurde, no fajnie, fajnie to wygląda,
Ładno.
Ale to najwyżej pierwszy paszowóz wezmę po prostu od, od strony
no.
Ej, ja daj Janinie pokierować.
pola i tyle, no. Daj, Jarek, bo pojedziemy, ja muszę wam dzisiaj coś pokazać, słyszysz?
Masz. Śmiało. To kieruj, to ty prowadź. Zaprowadź nas.
Oj, zgas.
Oj, ty sprzęgło trzeba wolniej puszczać trochę.
Ty, bo to końcówka sprzęgła już jest, bo się ślizga, jak jechałem, to czułem, już
Dobra, jedziemy i ja...
Dawaj, dawaj.
zaśmierdziało aż.
Ślizgasz to się ty.
No to... Jak Dziejuś tak pali gumę na kolonii, to wiesz.
U, u, u.
Oho, prawie.
Kurde, ale przód wynosi, przód wynosi, masz słabe opony, stary.
Opony są, ta już słabe, wyderte są, wiesz?
No. Bo wynosi mocno przód do przodu.
Tak, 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 no, bo ona, ona to lubi. O kurwa.
O kurwa, ty się nie da skręcać. Ja ci powiem, że ten Mustang, ten, ten Mustang
No ciężko jest, ciężko jest, nie można hamować. O, u.
O kur, o kur, dawaj gazu.
to na śniegu lepiej działa. Bo na śniegu to przynajmniej on driftuje i możesz, możesz driftem w
Gazu, gazu, ty się tym nie tego.
Właśnie nie można hamować, nie można hamować, bo na B S-ów nie ma, wiesz?
zakręt wejść czy coś, a tutaj...
Jak po heblach dasz.
Ale...
Ty się nim nie patyczkuj.
Ja nim nawet nie hamuję, tylko po prostu próbuję...
A ło, dzisiaj kolejny pogrzeb je.
O, pogrzebówka.
U, ty, to, nie, to cicho, cicho, nie
O, znowu jest.
Dorime.
można gazować tutaj teraz.
No,
Bo to wiesz, takie elementy kultury, nie wiem czy ty, tobie to nic nie mówi pewnie, bo ty jesteś zwykły cham i prostak, nie?
dorime.
Z kulturą nie masz nic
No, Jarku ty, Jarecku ty.
To do ciebie, Dziejuś.
wspólnego.
Ty Jarecku ty.
No.
Dziejuś, to do ciebie.
Ty byś tylko chipsy żar.
Jak Hubert.
<laughs>
<laughs> A to do ciebie było, mulecie ty.
To do ciebie, Dziejuś.
Ej, a czemu ty wsadziłeś tu truka od tego tirowca?
Fryzura na muleta. Ty, bo o kur...
Kur... Dobra, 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 niech to tu stoi. Bo ja jeszcze to rozwalę. Dobra, chodźcie. Chodźcie, idziemy.
Gdzie?
Oj.
Chodźcie.
Już.
Gdzie?
Idziemy, muszę wam coś pokazać. E, ostatnio... Gdzie wy jesteście?
Co?
A,
Tutaj.
Tu.
chodźcie.
Tutaj.
Chodźcie, muszę wam coś pokazać, bo muszę wam się przyznać, że ostatnio...
Rozpieprzyłaś coś.
Nie, ale ostatnio dokonałam zakupu.
O kur... Czy co kupiłaś?
Janina, y, tylko żebym nie wpadł w szał.
Powiedz mi, co kupiłaś?
Żeby co?
Co kupiłaś?
Tylko żebym nie wpadł w szał.
Nie, nie wpadłem w szał. Od razu jakby nadmienię, żebyście nie myśleli, no... Nie ukrywam, wzięłam na raty, tak? Na dwanaście rat.
Ile płacisz jedną ratę?
Nie chcę mówić głośno, powiem tak, szczerze.
Okej. Dobra, pokaż.
Nie chcę mówić głośno tego, ale...
Pokaż, bo mnie nosi!
Nie, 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 Janina, powiedz najpierw.
Ile?
Jarek, można powiedzieć, że zainspirowałam się tobą, twoim nabytkiem.
Aha, czyli ja jestem na ciebie... Okej.
Ej, co tu światło miga?
Mhm.
U was też tak miga to światło?
Tak, bo tutaj tak z obory, wiesz, bo ja mm, knur, knurą puszczam stroboskopy i disco polo, bo one się lepiej, bo one się lepiej
Stroboskopy w oborze nawet masz? Ja pierdzielę.
Janina,
Grzmotą, no.
ochrum, ochrumkawują, jak disco polo im gra w tle.
gdzie to jest?
Pokaż mi to, bo zaraz nie wytrzymam.
Za stodoło, chodźcie.
<clears throat>
Tylko nie denerwujcie się coś, no wiadomo, wszyscy życzmy sobie wszystkiego dobrego i tak dalej, nie?
Ja pier... Co to jest?
Co to ma...
Co to jest?
Po prostu, słuchajcie, niedługo
Co?
Ja pier...
nadchodzi e, czas kukurydzy. E, Jarek, ale... Gdzie już?
Dobra, nara.
No, gdzieś, ty też się obrażasz.
Nakupują tych wielkich, pewnie! Bo co, bo zabolało cię, że jak przyczepę kupiłem, musiałeś większą kupić, co?
Ale...
Musiałeś kupić większą, bo co, bo ja sobie przyczepę kupię sobie dużo kupiłem, to musiałem trochę większą kupić? Bo ja sobie dużo kupiłem, musiałem trochę większą kupić?
Ale...
A ja kupiłem dużo, musiałeś większą kupić ode mnie?
Słuchaj... Słuchaj, jak Jarek się trochę...
Bo co, bo ja dużo przyczep kupiłem, to ty musiałeś większą kupić?
Cicho, gdzieś cicho chwilę, słuchaj, słuchaj, Jarek po... <laughs>
Dziwisz się mu?
O kurwa. No takiej reakcji się nie spodziewała. <laughs> No widzowie, przecież ja kupiłam przyczepę, tak no, niedługo nadejdzie czas kukurydzy, no. Chciałam też Jarkowi powiedzieć, że jak buraczki będzie kopał, to że będę mogła mu na, z odwozem pomóc, to, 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 tamto. No ale widzę, że... Widzę, że nikt nie podziela mojej radości, ucieszenia z nabytku nowego. Nikt tego nie podziela.
Bo co, bo ja dużo kupiłem, się większą kupić, co? No patrz, jak będę dużo przyczepy kupiłem, się większą kupić.
Dziejuś, a co ty kupiłeś za przyczepkę? Panowie,
Fajne.
no ona nie jest aż taka ogromna, no nie? trzydzieści tysięcy litrów, no.
To, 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 to nie jest ogromne?
A ile na twoją wchodzi,
<laughs>
No, nie.
Jarek?
Super, nie?
Nie będę nawet mówić.
Super, nie? Mhm, super. No.
Dobra, ja wam pokażę, jak to się komponuje z Fendtem tylko.
Oby tak dalej, nie?
O, i od razu ją umyjemy, to zobaczymy, jak będzie, wiecie, funkcjonowała.
Na moją siedemnaście i pół.
Nie, no super.
O, no to dwie twoje figielki w sam raz to jedna moja, widzisz?
Ale pewnie nawet nie pożyczysz mi jej do buraków, nie?
No właśnie, chciałam ci zaproponować, ale zacząłeś mordę drzeć i pobiegłeś. Chłopie, ja ją specjalnie kupiłam teraz, a nie na przykład, nie wiem, za miesiąc czy dwa.
Co, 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 to jak, to jak, to jak, to jak, to jak? To pożyczysz mi ją do buraków?
No co? Oczywiście do odwozu i w ogóle, tylko wiesz, no ten, ten, te twoje gówno, za przeproszeniem, ten e, New Holland, to by nie dał sobie z nią rady, bo ona potrzebuje dwieście pięćdziesiąt koni, człowieku, żeby ją ciągnąć.
To nie będziesz teraz na nas pluć, że mamy gorsze?
To nie, no tak!
Co?
To wiesz, to są trzy ośki.
Dopiero teraz zauważyłem, to jest to płyto przesuwna?
Tak, płyta przesuwna, żeby kiprować.
Aha.
Zobacz, tu masz normalnie wałek W O M. Ogólnie, jeżeli chcesz, to nawet można dokupić taki adapter i da się ją przerobić na rozrzutnik, ale to ja...
Ja już wejdź tam do tyłu, do, znaczy tam przyczepę wejdź.
To ja się tym nie będę interesowała, bo ja rozrzutnik już mam.
Dobra.
No i zobacz, i taka właśnie płyta przesuwna, ładnie, elegancko.
Dziękuję wam za wszystko.
E, do tego tak, zawieszenie e, pneumatyczno-hydrauliczne czy coś takiego. To nie jest, wiesz, byle co. Widzisz, tu mechanizmy są skomplikowane.
Przyciąłeś mnie klapą.
Zobacz, patrz, ile tu jest kabli. Hamulce, pneumatyka, yy, hydraulika, wszystko oddzielne.
O! O! Jajka przyciąłeś.
Widzisz to?
Widzę.
No i powiedz coś o tym.
Tak.
E, wypuści mnie ktoś.
Mm, czyli co? Cieszycie się jakby z mojego zakupu?
Już się wypuszczam, Dziejuś. Janina, Dziejuś jest w środku, zobacz, co się z nim stanie zaraz.
Ej, nie, nie! A to chyba nie zgniecie go.
Janina. Zgniecie, bo ja tylko syp otworzyłem na dole, tam jest taki syp.
O, żeż cholera jasna, będzie po Dziejusiu, Dziejuś!
<laughs>
O niech to.
Bo tam jest taki syp, Janina.
Jarek, weź to może zatrzymaj, bo zrobisz z niego dżem.
Spokojnie, nastraszę go.
Kurde, nie chcę dalej iść.
<laughs> Dziejuś, ale przyznasz, że się już trochę obsrałeś na pewno.
Nie.
Ej, rzeczywiście tam jest taki mały syp. Ty, to fajne, będzie można pod silos podjechać czy coś i...
Ale ja tu, tu,
Tak, no to,
Dobra.
tu postoję, ja tu
to wiesz.
Daj mi, Jarek, to ja podjadę, bo to ty takimi...
postoję.
Zobacz, gdzie on stoi, Janina.
Daj mi to, ja podjadę, bo ty takimi kabaretami dużymi nie umiesz jeździć.
Ale zobacz, ale zobacz. Mam? Janina, zobacz, mam?
Nie, nie
Śmiało, wal, wal,
Mam?
zmiataj go.
wal.
O kur...
Rozpłynął się.
<laughs> Ej! Toż taki, taki power ma?
No weź, dobra. Słuchajcie, nie jajcujcie, chodźcie, idziemy umyć go. Zobaczymy jak, jak ogólnie, no bo to jest używana przyczepa, no nie? Od razu mówię, że to, no, zresztą widzicie, nie jest nowa.
Całe szczęście.
Nie mam zamiaru tego ukrywać oczywiście, no.
A jeszcze pytanko jedno.
Tak?
Za gotówkę czy...
No gotówka, no ale mówię ci, na, na dwanaście rat.
Uff.
To tak człowiek nie ma, żeby wiesz, od razu.
Uff. Coś takiego dobrobytu nie ma u ciebie.
Wiesz, nie każdy jest takim, o, sprzedawcą, powiem ci, mieszkań, tak?
Dobra, my ja będę suszył.
Ty, ładnie ona wygląda, kurde ci powiem.
Ładnie i zobacz, mi się to podoba, że ona jest w tym ocynku, nie?
My ja będę suszył. Otwórz buzię, Jarek.
To nie jest... To jest nowa przyczepa!
Nie no, nie taka nowa.
Nowa.
Nie, nie, ja tu nie widzę żadnej najmniejszej ryski na niej.
Nowa, nowa, to jest nowa. Jeszcze pachnie świeżością.
Ej, ej, to jest, ej, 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 ej.
No.
Ej, to jest nowa.
Nie no, nowa nie jest, ale no widzisz, no.
Do. Ja, koguty nawet w przyczepie ma.
Jest dobrze zadbana.
Nie. Tak, koguty w przyczepie.
Nawet koguty ma w przyczepie.
Gdzie one są?
Zobacz.
No serio. Z tyłu, z tyłu normalnie są dwa.
Tu z tyłu. Ja pier... Zobacz, dwa koguty.
Zajebiście.
Dobra, nara.
Jeszcze może powiedzieć, że skrętne oś.
Serio? No i gdzie już się obraził, no.
Skrętne ośki ma fajna. <laughs> No tak, e, zawsze biednemu piach w oczy.
Ach. Ej, nie, nie mam guza, ale łbem zajebała. Mm.
Co on tam pieprznął?
Biednemu to kopa w ryja i piach w oczy, jak to mówią.
Dobra, no Jarek, no serio tak gadasz.
Oczywiście, najgorsi, najgorsi.
Nie, nie, no.
Nie, dobra, my najgorsi, chodź, ja, ja tu idę, bo to najgorszy, nie.
Sorry, Janina, po prostu mi się strasznie spodobała ta przyczepa i gratuluję ci jej.
A i gdzie już się wściekł? Ej, gdzie...
Chodź Janina chwilę.
Gdzie już zapomniał o Mustangu? Co? Co?
Gratuluję ci tej przyczepie, jest zajebista.
Serio?
No.
A to czemu tak darłeś mordę?
Ty, wiesz, przy Dziejusiu, kurde, wiesz.
Ty, bo Dziejuś potraktował to personalnie, on myśli, że on, wiesz co, tą zabawkę kupił, tą, można powiedzieć, taczuszkę małą do cementu.
Tak. Wiesz, no to wiesz, to, to taką, wiesz, <laughs> taką taczkę, co kupuje, to ja cement mieszam, no.
I on mówi, że ja specjalnie kupiłam przy, przyczepę za ponad sto koła, dlatego, że wiesz, że on taczuszkę kupił. No mówię, jaja, jaja.
Cicho, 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 kurwa, cicho.
Ty, te kurde ci powiem,
O,
Ty co, Jarek poszedł?
ładnie
pogoda dzisiaj dobra.
A, a.
pomalowany, kurde, te przyczepa.
Ale powiem ci, Jarek...
Nie dość niedawno miała takie przyczepki, teraz takie kupuje.
No. Ale wiesz, pewnie niedługo będzie ta dostawa już tych, tych radiowozów, nie? Tak, ten...
Ja to jadę na podwórko, bo ja muszę jechać na komendę.
Chodź na chwilę.
E, Jarek, to weź e, ogórka czy coś, to ja z tobą się zabiorę, dobra?
Dobra, dobra, spoko.
Co tam idzie już?
Kurde, fajna ta przyczepa. I, i co, Jarek ten, ten?
Ty!
Zareagował, no powiem ci nieładnie, nie? Bo tak specjalnie to zrobiłem.
Wiesz, Jarek zazdrosny, bo...
Specjalnie zrobiłem, żeby wiesz, żeby on zaraz też się nie próbował pode, pode mnie podpasować, nie? To mówię, zagram.
No ale wiesz, Jarek zazdrosny, bo on, ja specjalnie, wiesz, ja lubię figla i w ogóle, ale wiesz, on ma figiel, no, ale on ma figiel siedemnaście metrów sześciennych, a mój trzydzieści, człowieku, to dwa jego figle, mój jeden.
To trochę mu nosa przytarłaś, nie? Bo ja to tam wiesz, ja to do was to nie mam porównania, nie? Ale nosa to mu przytarłaś nieźle ci powiem, nie zatrzymała. No właśnie widzę, kurde, fajna.
No mówię, ja wiesz, mówię, ale,
Fajna. Ta moja, to moja to nie ma podjazdu, to u mnie to jest tylko siedemnaście, siedemnaście tego.
ale słyszałeś jego reakcję od razu.
Słyszałem, jak mordę dar, jak mordę wydar, ty jak diabeł jakiś.
No, to kurczę, to ludzie na wsi to pewnie po egzorcystę już dzwonili, mówią pojebany pewnie pomyśleli.
Dobra, ja ci, ja ci, Jania, gratuluję i uciekam, słuchaj.
Dzięki bardzo, Dziejuś. Tylko nie szalej, ci mówię, na wiosce nie szalej.
Trzymaj się, lecę na obiad. Dobra, y, potem na golonkę cię zapraszam do mnie, bo ja golonkę dzisiaj ten będę piekł.
Bo ja widziałam, jak ty jeździłeś. Dobra, dobra. Bo ja widziałam, jak ty jeździłeś, Dziejuś.
No. A ta Franca te przyczepy nakupowała, nie? Ech.
No.
Janina, co on ci tam tłumaczył?
Ty, no mówił, że ten...
Zazdrosny jest, nie?
Tak!
Widziałem po jego reakcji.
No, zazdrosny.
Ja pierdzielę, że to tak, kurde, komuś zazdrości, taki wścibski być.
Ale dobrze... Dobrze, Jarek, że ty to w ogóle nie czujesz takiej zazdrości w sobie.
Ja to ci powiem, ja ci gratuluję. Ja to ci gratuluję tej, kurde, tej przyczepy. Moim zdaniem zajebista jest.
Dzięki.
A ten to od razu widać, jaki wścibski gościu, kurde.
No. No ale dobra.
Ja pierdzielę, on to zawsze zazdrości.
To wiesz tam. Ja się nie przejmuję aż tak.
Ty to koło ucha masz pewnie.
A. Wiesz, ja przyzwyczajona.
Yy, dobra, czekaj, kiedy to będzie, kurde, ta dostawa? Muszę zaraz przedzwonić do nich.
Ty, no oni coś tam gadali. Oficjalna informacja będzie, że tam koło dwunastej jakoś chyba, czy coś tam. Nie wiem, nie pamiętam już. No w każdym razie pewnie jakoś niedługo, no. Weź wysiądź to ja ten. Słyszysz? Wysiądź.
No, już... Ało, dorime, idebino, adaba, dorime.
<gasps> Nie gadaj! Użysz, kurde! Jarek!
Ameno, ameno.
Ja zaklepuję tą szarą!
Janina, ja ci powiem tylko tyle.
No!
Yy, dwie M trójeczki wlatują do nas na
O ku,
O, Syśku.
komendę.
kurde, dzień dobry. Kurde, dzień dobry.
Yy, dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry,
A powiedz mi, dzień dobry, dzień dobry.
Kurde.
witam serdecznie.
Już zleżam, już zleżam.
No powolutku, pan po, powolutku tylko.
Panie, no bo tak trochę też dziwnie one jest jakby zaparkowane, wie pan.
A bo tu nie...
Ja nie wiem, jak one tu są zaparkowane.
Bo tu nie, nie szło inaczej.
Pewnie się nie mieściły dwie, a chcieliście szybko nam dostarczyć, co?
A jak? A ja jak, kurwa? To narobili tak
Ty, Jarek, ja dobrze widzę, że to są ceramiczne hamulce?
Yy, tak, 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 dobrze widzisz, to one Janina są tego, czekaj. Tylko się upewnię. Tak, zobacz, nawiercane, zobacz.
Dobrze przyjechali?
Jasny gwint. Dobra, a weź!
Słucham?
Dobrze przyjechali?
Poczekaj.
No, pod dobry adres, tak.
O kurczę.
Dobrze, dobrze. O kurcz, Jarek, patrz!
Tak?
Wsiadaj, wsiadaj tutaj, zobacz.
Gdzie?
No do bęki. Zobacz, tu jest tak, klatka, pełne wyposażenie.
No jestem.
Zobacz!
Znaczy klatka musi być, powiem ci dlaczego. Ja dopaso-, do, kazałem doposażyć, bo, bo, bo wiesz, jak te
Do... No.
Ktoś podpisze mi odbiór?
wyścigi czasami są. Ja podpiszę komendant Jarosław Brzęczyszczykiewicz, witam pana.
Poczekaj pan chwilę.
Dzień dobry, witam.
Poproszę kartkę.
Proszę odbiór podpisać.
No Jarosław, dziękuję serdecznie.
Śmieszne nazwisko. Do widzenia.
Co śmiesznego w tym nazwisku jest?
Do widzenia.
Pytam się.
Śmieszne.
Jarek.
A co w tym śmiesznego jest, kolego?
No, Brzęczyszczykiewicz. Kto czy nie?
Do widzenia.
Stróż powyłamanymi nogami.
Do widzenia.
<laughs> Ty masz nazwiska ci
A pan do
Zobaczcie,
ludzie, naprawdę.
logopedy pójdzie.
widzowie, klatka, do pościgu wszystko dostosowane.
Masz nazwiska ci ludzie, naprawdę, kiedy. Ja piers.
Ty, ja dobrze widzę, na...
To jest do pościgów, Janina, wiesz?
Patrz, na szybie jest licznik normalnie, a powiedz mi.
Włącz, włącz ten, bo tu do, pododawane są te, włącz światła tego. Światła ostrzegawcze. One są zrobione na tego, na cywila.
O kurde. Czyli normalnie po tajniaku będziemy jeździć.
To sama to, ta wersja jest. No to są M trzy, Janina, to są M trzy z silnikiem S pięćdziesiąt pięć, tu są dwie turbiny. S pięćdziesiąt pięć na dwóch turbinach to jest.
Ale zarąbiste. Coś pięknego. A dobra, poczekaj. Yy...
Tylko jest taki jeden temat, to jest tył napęd, nie? Ale one ma fajne opony dane, one takich trakcji nie będzie gubić.
No. Tak? To co, jedziemy na jakiś pierwszy patrol?
Tak.
Przebieramy się?
No a co? Znaczy ja to nie będę się nad przebierał. Ojej.
Nie no, dawaj, może kamizelki założymy, co?
Pierwszy patrol może... Ty, dobra, kamizelkę to trzeba założyć i czapeczkę ci powiem.
Dobra, idziemy.
Ja idę założę.
Ja też tutaj, dobra?
Ja w innym pokoju.
Dobra, ja, ja to tutaj tam ci powiem, się nie pierdzielę. Dobra, czapeczka, pyk. <laughs> O, ale zarobiście, człowieku. To co? Ruszamy na dwa radiowozy, Jarek?
Ty, ja może jednym pojedziemy, ja tego jednego całego, którym chcesz jechać?
Dobra, to jak tak, to dawaj, żeby bardziej było tak jakby e, zamaskowane.
Po cywilu to dawaj tym.
Szarym, szarym dawaj. Żeby...
A ja tego, poczekaj, przeparkuję.
Dobra, to przeparkuj. Tylko słuchaj. Weź ty od razu powiedz, żeby tu mi kurde jakieś przygłupki nie jeździły tym. Tylko żeby to wiesz.
No Janina, tu nie będzie nikt tym jeździł, bo to ja wyznaczam, kto tym jeździ. Dlatego no ja tylko tym będę jeździł, nie?
No, żeby... Bo, bo to te leszcze zaraz wiesz, zaczną jeździć, to będzie koniec.
Wyjątkowo dzisiaj, no ty będziesz tylko, będziesz mogła, ale to tylko raz.
Dawaj, chodź.
Dobra, no lecimy, lecimy, no dawaj.
Z tyłu jak będzie trzeba kogoś zawinąć, to też będzie okej.
Dobra.
Yy, zróbmy jakiś taki chwilowy patrol, zobaczymy, co tu się stanie. Dawaj w lewo.
Może zobaczymy jeszcze Dziejusia.
Światła włącz.
Może Dziejusia chapniemy, kurde. <laughs> Jak będzie szalał.
O, to to by były jajca, ci powiem.
Byśmy go zgarnęli na ki do kicia.
Od razu?
Ej, Janina do centrali.
Raczej.
Co to znaczy nieznanej?
Ale samochód osobowy czy co?
Okej, a...
Czarne pasy przebiegające wzdłuż całego pojazdu.
Okej. Rejestracja znana?
Nie, nie znana, nie widzę.
To sam, tożsamość kierowcy też, tak?
Tak jest.
Dobrze, jaka przybliżona lokalizacja?
Kolonia, gdzieś, gdzieś tu po kolonii u nas. Straciliśmy go z pola widzenia.
Jedź w lewo.
Dobra, dobra, dziękuję za odbioru. E, przechodzimy do poszukiwań. Bez odbioru.
Yy, jedź w prawo.
Gdzie on może być, Jarek?
No nie wiem, trzeba pojeździć, zobaczyć. Tu jedź w prawo na skrzyżowaniu. I dawaj od razu do warsztatu, tam przy warsztacie.
Ej, cześć, co robicie?
E, wiesz co, gdzie już my jesteśmy na patrolu aktualnie.
A, to nie będę przeszkadzał, dobra, to hej.
No nara.
Ty, ale posłuchaj. Dziejuś. Dziejuś.
Kazałem mu spier.
Weź zadzwoń do niego, żeby wbił na, na radio.
Napiszę do niego S M S a. Jedź tu prosto.
O. Może by nam pomógł, odpaliłby drona, zawsze wiesz, łatwiej by było określić lokalizację, bo tak to widzisz. Szukanie, że tak powiem, yy, szczura w stogu siana.
Dobra, jak na kolonii, to na kolonii. Jedź cały czas prosto. Jedź cały czas prosto. Zobaczymy, może gdzieś tu będzie widać go.
Wiesz, ja tu nie mogę jakoś za szybko jeździć, kurczę, jak nie mam sygnałów włączonych. A sygnałów póki co nie chcę włączać, żeby...
Jedzie coś. Jedzie, ej! Zawracaj za nim! Zawracaj za nim! To ten! Zawracaj! Co to za gówno jest?
Dobra, czekaj, włączam sygnały?
Co to za samochód? Jedź, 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 dawaj gazu, dawaj, dawaj, dawaj. Co to za gówno, ty?
Nie wiem, Jarek.
Ało. Ało, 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 ało. Czekaj, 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 czekaj. Jedź, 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 jedź.
Wzięliście mi spier i teraz co?
Zobacz.
E, Dziejuś! Jeżeli masz możli...
Ty, wydech głośny ma jeszcze, bandyta.
Jeżeli masz możliwość, to odpalaj drona.
Bandyta, wy, wydech głośny, zatrzymuj go.
A co się dzieje?
Policja stać!
A co,
Policja!
Jarek, Jarek, odpalaj megafon!
ganiacie kogoś?
Drzyj się do niego, żeby zatrzymał się. Odpalaj megafon.
Policja stać!
Dobra.
Czekaj, czekaj, nie działa, nie działa.
Jestem, a co, co tu ten? A co wy robicie?
E, Dziejuśka!
Policja, proszę się zatrzymać! Policja, proszę się zatrzymać!
Poczekaj, będziemy bliżej, to, bo tak to on może nie usłyszy. Dziejuś, odpalaj drona, bo
Policja,
No jestem.
mamy chłopa.
proszę się zatrzymać!
To, to wy kogoś ganiacie? Tym jak, jakiś
Tak!
W trybie
nowy ten samochód?
Tak!
natychmiastowym proszę zatrzymać pojazd!
O kurde. Tu nowe radiowozy macie?
Nie, nie działają na niego te.
Widzę, widzę, dawaj go.
Co, ty, on, on nie reaguje w ogóle, nie?
Nie ładuję.
Uwaga, Francką. Ale zapiszcza tym tym, co?
Ej, ty, szybkiego ma tego kajtka, ci powiem.
O kurde, o
Uuu,
O!
kurde, o!
jasny gwint!
O, ty! Nic po nim! O ja cię, ty! Nic po nim!
Huhu.
Nic po nim, nic po nim!
No to chyba go mamy, ty.
Aresztujemy na komendę, trzeba go.
Tak.
Ale, ale wam poszło.
Dobra. Rączki, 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 proszę pana.
Bierzemy go.
Eee, od razu go zaresztujemy, zawieziemy go na, na przesłuchanie.
Tak, tak, tak.
Rączki, kolego, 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 wychodzimy, wychodzimy z pojazdu, wychodzimy z pojazdu.
Koleżko! Wysiadasz! Wysiadasz!
Wychodzimy, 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 nie udało się uciekać. Raz, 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 będę strzelał, będę strzelał.
Kolego! Ej, gdzie? Go, go, Jarek, ja dojeżdżam, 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 dojeżdżam.
Stój, bo będę strzelał. Stój, bo będę, stój, bo będę strzelał, stój, bo będę strzelał.
Gdzie jesteś, Jarek? Określ lokalizację.
Mam go tu spieprza, tu spieprza, tu, tu, tu.
Nie, zła- nie złapiecie mnie!
Jak nie złapię cię, zaraz postrzelę, człowieku, zatrzymaj się, porozmawiamy.
Gdzie jesteś? Gdzie jest tu? Bo ja nie wiem.
Tu, tu przy samochodzie.
No to widziałam, że uciekał na pole.
No tu cały czas przy samochodzie. No bo zawrócił tutaj debil. Leci w stronę warsztatu mojego. Mój warsztat, mój warsztat, mój warsztat, mój warsztat.
No ale ja go potrącę lekko.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam. Nie, nie, nie mam, dobra.
O kurczę, potrąciłem prawie.
Byś mnie prawie przejechała.
Dobra, weź.
Weź go, byś przejechała, czy co, tego debila, ty.
Weź go pałką go rzuć czy coś i go bierzemy na komendę, no.
Czekaj, wsiadł do samochodu. Zlać go, czy co?
Dobra, mam go, mam go, mam, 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 mam. Dobra, bierzemy go. Kuj go. Kuj go. Dobra.
Bierz go.
Zapraszamy pana serdecznie do samochodu. Siadaj, Jarek, bierz go do samochodu.
Proszę bardzo. Do tyłu, do tyłu go tu trzeba wpieprzyć, czekaj.
Gdzie tu go wsadziłeś? No, chamie jeden nosaty.
Dobra, jedź z nim, dawaj z nim na tego.
To, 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 bo, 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 bo,
No i dobrze, zaraz panu jeszcze, yy, za przeproszeniem, za wargę złapię yy, dwoma palcami, podniosę i jeszcze tak kilka razy panu w przednie zęby przypieprzę.
Wybiłeś mu zęba?
Żebym zaraz do, do twoje bardziej się nadbadał.
Na to wychodzi. No dobrze, proszę pana, no to było nie uciekać.
Panie tak.
No widzi pan, jak to się kończy wszystko, no.
Wszystko, wszystko, na, wszystko mam nagrane, wszystko, to, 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 to mam, to, to, wszystko mam
Ko nie napluje mi tu pan, kurde, w nowej B M C, bo to nowa B M K, dopiero ochrzczona.
Ty, ale zobacz, to już mamy ochrzczoną nową B M I C.
nagrane.
Dobrze jest, kurczę.
Ty kur... O, na, zobacz, pluje. Już na mycie będzie, dopiero z salonu.
Kurde, wąsacz. Dobra, dopiszę mu się, wiesz, obrazy funkcjonariusza i tak dalej.
Dawaj, czekaj, dawaj go. No zobacz.
Zażygał.
Ja pier...
Jarek?
Przydusiłaś się, weź go wyciągnij, ja go nie wyciągnę takiego.
Nie no, ja to pierdzielę, weź ty go przejmij.
<laughs> No narzeka na mnie. Wysiadamy, kolego. Wysiadamy.
Gościu, wyłaź.
Wysi...
Dobra, idź.
Już, idziemy.
No, na, na celę. Gdzie go dajemy do celi?
Się zbekał. No do celi, nie będziemy go przesłuchiwać tutaj.
Na co tu przesłuchiwać, ty?
Już. Już, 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 już. Zaraz papiery ja wypiszę, czekaj. Już, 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 prawo tu idziemy.
Tutaj! Chodź tutaj, bo cię sp... No szkur... Chodź tutaj, debilu!
Weź go, złap, walnij mu kilka razy w łeb.
Chodź tutaj!
Nie potrafi normalnie debil.
No, weź go do tej celi.
Dzień dobry.
Tutaj. Do celi. Po prawej.
Dobrze.
Już.
Włazisz tam!
Nie, nie.
Dobra, dobra, dobra. <laughs> Dobra, Janek, chodź, chodź. Dobra. Służba udana.
No i co?
Co, B M K
Rozrzutnik C
No służba
się
S-a,
udana, ten
spisuje?
rozrzutnik C S-a dałem.
samochód będzie trzeba. Co?
No, samochód, no nie wiem, trzeba będzie dać do czyszczenia, ale to chyba na jego koszt, nie?
Lawetę trzeba wysłać. E, słuchaj, ja tego... Niech on tu się ogarnie, nie wiem, czy on jest jakiś pijany czy coś. Za jakieś tam powiedzmy godzinkę czy coś ja go wezmę na przesłuchanie. Skąd on jest, kto to jest, co tu, co tu robił, co tak zapieprzał, czemu uciekał.
A, i trzeba zgłosić ten samochód do odholowania koniecznie, nie?
Eee, zero jeden do zero siedem. Złapaliśmy, złapaliśmy delikwenta. Eee, I teraz taka kwestia. Podwieźcie tam e, z tej, z, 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 z kryminalnych tam podeślijcie i lawetę wysłać. Sprawdźcie cały samochód, co w nim jest, bo on uciekał nie wiadomo czemu.
Eee, I przede wszystkim na komendę przyślijcie kogoś od sprzątania, jakąś specjalizację doty- dotyczącą żygów.
I na komendę od, tak, i B M W M trzy kol-, kolorze srebr, tym szarym musi iść do pralni.
I to tak pilnie, najlepiej na wymianę foteli.
Dobra, dzięki bardzo, bez odbioru.
Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, no bo niestety na razie musimy sobie chwilę zrobić przerwy, no bo samochód jest zażygany, pewnie będziemy musieli wymienić na drugi.
No praca tak wygląda na policji, tak?
Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnych papatki.